Jaka była nagła decyzja, która odmieniła twoje życie? Pewnego dnia postanowiłem zerwać z moją dziewczyną. Po prostu nie była to odpowiednia chwila do bycia w związku. Miałem zaledwie 20 lat, grałem na perkusji w 5 różnych zespołach, chciałem imprezować, pracowałem na pełny etat i studiowałem na trudnym kierunku inżynierii lotniczej. Zadzwoniłem do niej i poprosiłem, czy moglibyśmy spotkać się w budynku naukowym. Dlaczego akurat w budynku naukowym? Do dziś nie wiem. Był blisko jej akademika i miejsca parkingowego. Może chciałem, żeby to szybko się skończyło. Kiedy ją zobaczyłem nadchodzącą, spojrzałem na nią po raz ostatni jako na moją dziewczynę. Wtedy zacząłem wspominać naszą relację. Wszystkie te wzloty i upadki, jak to się zaczęło. Minęło zaledwie 6 miesięcy. Myślałem, patrząc na nią, gdy zbliżała się do mnie zza rogu. Była absolutnie piękna, bardzo dojrzała, a jednocześnie zabawna. Każdy chłopak by ją chciał. Jej śmiech był zaraźliwy. Nie tylko mieliśmy podobne poczucie humoru, ale często się uzupełnialiśmy. Ona była coraz bliżej mnie. Dzieliło nas zaledwie 20 kroków. Wtedy pomyślałem, że będzie trudno znaleźć kogoś takiego jak ona. Nie, nie trudno. Niemożliwie. Ale przynajmniej będę miał te następne 3 lub 4 lata tylko dla siebie. I potem będę musiał znaleźć kobietę równie doskonałą jak ona, żeby spędzić z nią kolejne 40 lat. Ona już tylko była 10 kroków przede mną. Wtedy coś do mnie doszło. Zamieniam 40 lat czystej radości na 4 lata niedojrzałej zabawy. I jestem na progu największego błędu w moim życiu. Kiedy była już około 3 metry ode mnie, zmieniłem zdanie. Zatrzymałem się, ona też i powiedziałem, już nieważne i się uśmiechnąłem. Wewnętrznie byłem przerażony. Przerażony, że jeszcze 10 sekund temu miałem zamiar iść tam i zerwać z moją ukochaną. Teraz mam 28 lat. Ta kobieta jest moją żoną od 6 lat i obecnie nosi naszego syna. Nie mógłbym być szczęśliwszy.